Brzuch po ciąży dziwnie odstaje? Rozpoznajesz rozejście, brak funkcji, masz ból pleców czy miednicy? Ja też tam byłam. Rozejście mięśnia prostego brzucha po ciąży to dość częsta sprawa. Brzuśce oddalają się od siebie, a kresa rozciąga się i osłabia, czasem nawet powodując przepuklinę. U niektórych wygląda to jak rowek lub dziura między mięśniami. Brzuch może wyglądać na ciążowy nawet długo po porodzie. Czasem dochodzą do tego problemy z postawą, nietrzymaniem moczu. A źle dobrane ćwiczenia, takie jak brzuszki, planki, dźwiganie dużych ciężarów, skoki czy ćwiczenia na drążku, mogą pogłębiać problemy zamiast im zaradzić. Nie martw się na zapas. Ciało będzie potrzebowało trochę czasu. Idź do eksperta, a w domu pracuj mądrze. Postaw na pracę nad postawą, codziennymi nawykami, oddechem i dobierz ćwiczenia, które będą wspierały ciało. Potrzebujesz pomocy? Zapraszam Cię do moich pociążowych kursów.